Siemaneczko. Wracam, wracam, już mam wszystko z głowy. Ogólnie zdane. Chociaż powiem Wam, że no nie było tak lekko. Nie było tak lekko. No, jakby się człowiek przyłożył do uczenia teorii, no pewnie trochę by to lepiej poszło, nie? Ale jest ok. No teraz od 17 już testy. Od 17 testy, ponoć prawdopodobnie kamery. Także wszystko już będzie nagrywane, tak jak na prawo jazdy. Także no trzeba będzie wszystko robić tak, jak powinno być, nie? Za dużo pomyłek pewnie nie będę już uwzględniać, bo wszystko będzie zapisane na kamerze. Ale to już tam będą się następni martwić. A może będzie lepiej. Testy, ileś pytań, z 400 chyba pytań do nauczenia się. Tu teoretycznie miałem 140 do nauki, nie? Ale spoko, z głowy już nie trzeba będzie ujeżdżać, zajmujemy się robotą. Jadę na budowę. Mamy prawie 12. Rano musiałem o 5 już wyjechać. Po 5 tam zawieźć ich na budowę, z tamtej budowy w przeciwnym kierunku sadzić na egzaminy i tak na styk, bo to już korki z rana. Także tam na 8 mieliśmy, no na wpół do za 20 ósmej już byłem, także udało się dojechać na czas. No i co więcej, jadę na budowę dograć coś. Zobaczymy, co tam zrobione.